Siemano. Teraz fajne ćwiczonko na rozciąganie pośladków i w sumie banalnie proste. Jedyne, co trzeba wiedzieć przed zrobieniem tego ćwiczenia, to świadomość ustawienia miednicy. Czym jest przodopochylenie, czym jest tyłopochylenie. Tak więc pokrótce, przodopochylenie to pozycja, kiedy mam wyeksponowane pośladki, taki kaczy dupek, wygięty odcinek lędźwiowy, brzuch rozciągnięty, a tyłopochylenie wtedy, kiedy właśnie wypłaszczam, tak bym chciał schować pupę, zaokrąglić odcinek lędźwiowy, tym samym napiąć mocno brzuch, żeby tą miednicę tu przytrzymać, tak? Więc do tego ćwiczenia, które będziemy teraz robili, by rozciągnąć pośladki, my chcemy trzymać przodopochylenie miednicy, tak? Więc zaczynam sobie w pozycji klęku podpartego, gdzie moje dłonie mniej więcej są w linii prostej pod barkami, moje kolana są w linii prostej pod biodrami, tak? Stopy mogą być płasko. I teraz w tej pozycji chcę przejść do przodu pochylenia miednicy, czyli mocno wyeksponować i rozciągnąć już pośladki. I teraz chcę przy tym przejść do boku, tak? Ale idę do boku cały czas trzymając mocno taki wypięty ten poślad, tak? I już powinienem przy takim delikatnym ruchu w bok poczuć jego rozciągnięcie. Idę sobie do ziemi, a następnie przechodzę tym pośladkiem w stronę pięty i wracam takim samym ruchem tu. Czyli przodopochylenie miednicy, przechylam się na bok biodrami, mój ciężar ciała idzie na tą nogę, która jest w rozciągnięciu, idzie również na tą rękę. Zauważcie, że ja tutaj biorę ten ciężar ciała po to, żeby mocniej obciążyć właśnie pośladek i jak już czuję to rozciągnięcie po tym ruchu w bok, to idę tym pośladkiem w stronę pięty, dotykam tej pięty i wracam z powrotem. Ok, jeszcze raz tutaj. Wypinam pośladek, czyli przodopochylenie miednicy, idę tylko w bok. Już ta druga noga się podnosi w momencie tego przechylenia. Idzie w zasadzie w powietrze, no bo ja robię też taką rotację tutaj. I jak czuję mocne rozciągnięcie, to zbliżam się do pięty. Nie muszę jej dotykać, ważne, żeby cały czas czuć to rozciągnięcie, nie stracić go w trakcie tego ruchu zbliżającego pupę do pięt, nie? Pokażę to od dupy strony teraz.
Tak, i ważne, żeby właśnie w tym ruchu powrotnym, kiedy wracam z powrotem, tak, mam tą rotację tutaj. Op, rozciągam ten pośladek, zbliżam się do pięty i teraz jak wracam, to nie chcę wychodzić od razu do góry z powrotem, tylko dalej jestem w tym takim przechyleniu do boku i tak jakby cały czas przy ruchu powrotnym pcham i eksponuję ten pośladek, wypycham go jak najbardziej tam na zewnątrz, żeby przy tym ruchu powrotnym dalej go rozciągać. Rozciągam, rozciągam, rozciągam i dopiero tutaj, kiedy już tracę to rozciągnięcie z pośladka, a bardziej ono przechodzi na tutaj wyżej, wtedy odkręcam pozycję i jestem znowu w klęku podpartym, nie? I druga strona. Rozciągam w ruchu w bok, cały czas mocno wypinam poślad, zbliżam się do pięty. I tak samo dołem tutaj wracam i dopiero na końcu wychodzę do pozycji wyjściowej. Namaste. Have a nice stretch, man.